Witam Was serdecznie na moim kanale. Kurcze pieczone. Nie wiedziałem, że prowadzenie kanału to jest takie stresujące. Naprawdę. No ale cóż, przejdźmy do rzeczy. Dużo osób się zapewne zastanawia, co ja tu kuźwa robię. No, powiem Wam szczerze, że ja się też zastanawiam, na co mi to wszystko. No ale myślę, że chyba po to, że jak się, jak sobie coś w tą głupią głowę ubzduram, no, to tak właśnie będzie. No ale dobra, zostawiajcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał mm, i nie zapominajcie o dzwoneczku, aby sobie dyndał. Więc w takim razie, cóż ja mogę powiedzieć? Życzę Wam wszystkiego dobrego w tych trudnych czasach i trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej!